Przygotowaliśmy śledzia w marynacie specjalnej, yy, która składa się z mleka, troszeczkę cebuli i marynowane jabłka. Śledź jest marynowany w specjalnej marynacie, mogę tylko zdradzić, że jest mleko, świeża cebula, na świąteczny sposób robiona, z koperkiem, odrobina oliwy z oliwek, malutki miksik sałat i sprawne ręce kucharza. To nie jest przepis, który istnieje, go sam wymyśliłem i to jest troszeczkę kuchni staropolskiej w nowoczesnym wydaniu naszej kuchni tutaj w hotelu Filmar. Jeżeli chodzi o dekorację, używam kieł-, świeżych kiełków, używam szczypioru, używam no, tego, co pod ręką jest w kuchni, tak żeby to ładnie wyglądało i smacznie. Ta dekoracja wygląda bardzo ładnie, ale można ją jeść, to jest wszystko jadalne. No do śledzika najlepsza jest wódeczka, wiadomo, ale jeżeli ktoś lubi, no to białe wino, rodzinnie, prawda?
Święta to wyjątkowy czas, który chcemy spędzić rodzinnie. Wszystkim zależy, żeby stół wigilijny prezentował się jak najlepiej i jak najbardziej bogato. Restauracja Hotelu Filmar pomoże Państwu zorganizować Wigilię. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty świątecznej. Skontaktujcie się Państwo z nami i zamówcie potrawę na swój własny stół wigilijny.